Dzień dobry, witam Cię w kolejnej mikrolekcji. W dalszym ciągu będziemy rozmawiać o sprawozdaniu finansowym zamknięciu roku 2020, a dzisiaj porozmawiamy na temat ujawnienia skutków tarczy antykryzysowej i tej pomocy uzyskiwanej w ramach tarczy antykryzysowej w sprawozdaniu finansowym. Wśród takich przykładów, jakbyśmy mieli pogrupować formy pomocy, które jednostki mogły uzyskać w ramach tarczy antykryzysowej, to będzie to na przykład dofinansowanie bezzwrotne środkami pieniężnymi, umorzenie całości lub części zobowiązań publicznoprawnych, zmniejszenie obciążeń publicznoprawnych, udogodnienia w spłacie kredytów i pożyczek, które przydzielał bank, uzyskanie pożyczek na preferencyjnych warunkach oraz subwencja finansowa z PFR. I teraz omówimy kilka z nich, w jaki sposób należy je ujawnić w sprawozdaniu finansowym, w którym miejscu to się nam w ogóle pojawi. Pierwszym przykładem jest dofinansowanie bezzwrotne środkami pieniężnymi i tutaj takim przykładem będzie dofinansowanie ze środków Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, wynagrodzenia pracowników objętych przestojem ekonomicznych oraz składek na ubezpieczenia społeczne należnych od pracodawcy. I to wynika z artykułu 15g ustęp 1 i 2 tych przepisów dotyczących tarczy antykryzysowej, albo na przykład dofinansowanie w postaci świadczenia postojowego przysługującego osobie prowadzącej działalność jednoosobową. Oczywiście w przypadku, gdy dla tej jednoosobowej działalności gospodarczej prowadzimy księgi rachunkowe, bo mówimy o ujawnieniu w sprawozdaniu finansowym. I ta pomoc jest omówiona w artykule 15 ZQ. Po pierwsze, zdarzenia te mają incydentalny charakter. Obecnie w rachunku zysków i strat nie znajdziemy już zysków i strat nadzwyczajnych. W związku z powyższym będziemy wykazywać skutki tych zdarzeń jako pozostałe przychody operacyjne, czyli w rachunku zysków i strat w wariancie kalkulacyjnym będzie to pozycja G4, natomiast w rachunku porównawczym D4, czyli pozostałe przychody, nie koszty, a przychody operacyjne, jeżeli przygotowujemy sprawozdanie finansowe według załącznika 1, czyli dla jednostek dużych. Jeżeli natomiast przygotowujemy sprawozdanie dla jednostek małych według załącznika 5, no to będzie to pozycja F, a dla jednostek mikro będzie to pozycja C. I teraz zastanowimy się nad drugim rodzajem wsparcia w ramach tarczy antykryzysowej. I mamy drugi rodzaj, czyli subwencja udzielona przez PFR. I tutaj było dużo niejasności, dużo dyskusji w internecie, w jaki sposób taką subwencję ująć. Czy jest ona już przychodem, w końcu jest to wsparcie i ma zostać ta subwencja umorzona, czy zobowiązaniem. No i w tym kontekście już wypowiedziało się wcześniej ministerstwo, a obecnie również Komitet Standardów Rachunkowości, że po pierwsze jest to znowu zdarzenie incydentalne, ale do momentu umorzenia jest to zobowiązanie, czyli wykazujemy zgodnie z ustawą jako zobowiązanie w zależności znowu od terminu płatności, bo do momentu umorzenia tak naprawdę jednostka wykazuje całość tej subwencji w swoim bilansie, czyli nie w rachunku zysków i strat, a w bilansie jako zobowiązanie. Ponieważ rozdzielamy te zobowiązania na krótko- i długoterminowe, uwzględniając 12 miesięcy jako termin płatności, ale od dnia bilansowego i wówczas do 12 miesięcy mamy krótkoterminowe, no to tak naprawdę będzie to zobowiązanie krótkoterminowe. Natomiast dopiero gdy dostaniemy decyzję o umorzeniu, to w tej części, która zostanie umorzona, będzie pozostałym przychodem operacyjnym, czyli w bilansie pojawia nam się w pozycji B3 rzymskie CA jako zobowiązania wobec pozostałych jednostek z tytułu kredytów i pożyczek krótkoterminowe, jeżeli przygotowujemy bilans dla jednostki dużej według załącznika 1 albo według załącznika 5 dla jednostek małych to będzie pozycja B3A i B3 dla mikro w bilansie według załącznika 4. I kolejny przykład dofinansowania. Kolejna pomoc to udogodnienia w spłacie kredytów i pożyczek przez bank, czyli bank mógł nam takich udogodnień udzielić, na przykład przez odroczenie spłaty rat kredytu pożyczki, czy przedłużenie linii kredytowej na szczególnych warunkach. I tutaj tak naprawdę te zdarzenia ujmujemy zgodnie z treścią operacji gospodarczej, czyli jeżeli otrzymujemy przedłużenie kredytu, to tak naprawdę jakby wyceniamy ten kredyt ponownie na dzień tej zmiany i wycena będzie uzależniona od tego, czy stosujemy wycenę zgodnie z przepisami ustawy o rachunkowości, czy z przepisami rozporządzenia ministra finansów w sprawie szczegółowych zasad uznawania metod wyceny oraz zakresu ujawniania i sposobu prezentacji instrumentów finansowych, czyli od tego będzie zależało, w jaki sposób wycenimy, czy będzie to na przykład wycena w kwocie wymagającej zapłaty, czy w skorygowanej cenie nabycia. Natomiast na pewno będziemy musieli jeszcze raz dokonać wyceny po zmianie tych warunków, no i oczywiście odpowiednio ujawnić zgodnie z treścią operacji jako zobowiązania długo, krótkoterminowe, no i wszystkie informacje wskazać w informacji dodatkowej do sprawozdania finansowego. Jak widzisz, to są tylko trzy przykłady z pomocy, którą można uzyskać w ramach tarczy antykryzysowej w zakresie ujawnienia jej w sprawozdaniu finansowym. A jeżeli Cię interesują pozostałe przykłady, a także inne aspekty, w jaki sposób sytuacja obecna wpłynęła na sprawozdanie finansowe, jak przygotować sprawozdanie finansowe za 2020 rok, przejść przez cały proces zamknięcia roku, który tak naprawdę poprzedza sam fakt już przygotowania sprawozdania finansowego, czyli bez zamknięcia roku, bez tego procesu nie można przygotować sprawozdania finansowego, to jeśli Cię interesuje i proces zamykania roku, i przygotowanie sprawozdania za 2020 rok według tego stanu przepisów obecnego, to zapraszam Cię na szkolaksięgowości.pl/SPR, czyli od sprawozdań SPR. Dołącz do mojego kursu dotyczącego zamknięcia roku i przygotowania sprawozdania za 2020 rok, a otrzymasz w bonusie również komplet całej dokumentacji, która Ci jest potrzebna, więc bardzo szybko przejdziesz przez zamknięcie roku, wypełnisz dokumentację i zdążysz na czas ze swoim sprawozdaniem finansowym. Do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji.